Witam serdecznie, nazywam się Bartek Kamiński. Podczas kolejnego testu chciałbym Wam przedstawić wędkę feederową. Oczywiście firmy Traper. Wędka nazywa się, tak jak tu widzimy, Speed Method. Jest to wędka feederowa. Zastosowanie tej wędki to jest feeder do łowienia małych lub średnich ryb, jak również do metody przy łowieniu karpi, linów, karasi. Jakie mamy parametry tej wędki? Wędka generalnie występuje w dwóch rodzajach, jako dwuskład i jako trzyskład. I osobiście ze względu na lepsze parametry akcji używam wędki dwuskładowej. Wędka dwuskład posiada 13 przelotek, przelotki dobrej jakości wykonane w technologii SIG. Zobaczcie, na pierwszym elemencie wędki mamy pierwszą przelotkę osadzoną na trzech stopkach. Jest to kij do łowienia do bliskich średnich dystansów, także pierwsza przelotka nie jest stosunkowo duża, ale jak najbardziej jest na tyle duża, żeby nie wytwarzać przeciążenia podczas skręcania żyłki czy plecionki. Druga przelotka również wykonana na potrójnej stopce. Reszta przelotek jest już na kolejnych sekcjach na dwóch stopkach. Parametry tej wędki. Ugięcie tej wędki bym określił jako półparaboliczne, czyli wędka już się ugina bardzo fajnie od 2/3 swojej długości. Nawet podczas holu ryb takich jak leszczyki za 250 gram już to ugięcie jest bardzo fajne, już możemy stosować cienkie przypony. Akcja jest na tyle delikatna, że powinniśmy bez problemu tą rybkę wyholować. <clears throat> Ugięcie tej wędki jest szybkie, naprawdę łowiąc feederem jestem w stanie tym kijem precyzyjnie rzucać powtarzalnie na odległość 50 metrów. Po zarzucie szczytówka bardzo szybko wraca do swojej wyjściowej akcji. Nie mamy tutaj efektu, że po zarzucie wędka jeszcze faluje.
Dobra, kolejnym parametrem to jest ciężar wyrzutowy. Tutaj mamy określony jako 30-60 gram. No ja osobiście tą wędką łowiąc na kanale stosuję minimalną dopuszczoną wagę koszyka, czyli 15 gram. I jestem w stanie bardzo ładnie szczytówkę napinać. Już przy koszyku 15 gram nie ma tutaj problemu. Tak jak mówiłem, jest to wędka dwuskład. Tutaj mamy kolejne parametry: długość, ciężar wyrzutu. No i tyle, tak? I ilość sekcji jeszcze. Do wędki mamy dołączoną tubę ze szczytówkami. W zestawie mamy dwie szczytówki. Zobaczcie, są to szczytówki, jak tutaj widać, węglowe. Już Wam pokazuję, są to szczytówki o ciężarze wyrzutu 1 i 0,75 oz. Bardzo fajnie, ostatnia część pomalowana na pomarańczowy kolor. Zobaczcie jeszcze raz spodem, nie wiem, czy to było widać. Fajną rzeczą w tych szczytówkach jest to, że przelotki są w miarę duże, tak? Ja osobiście, łowiąc na feedera, stosuję głównie plecionki. Plecionka jest połączona z kilkoma nawojami strzałówki, w związku z czym mamy na żyłce malutki, płaski supełek. Natomiast ten supełek nie musi jakoś przechodzić przez te przelotki. Tutaj jak najbardziej nie ma z tym problemu. Przelotki są na tyle duże, że ten węzełek przechodzi i można bez problemu osiągać dalsze dystanse, nie martwić się, że to będzie mocno szurać o jakieś przelotki. Także pod tym kątem jest to bardzo fajnie spasowane. Co jeszcze ciekawą rzeczą jest w tej wędce? Spinglot. Tak, oczywiście spinglot nie jest zbyt duży, nie jest to wędka do typowych dużych odległości. Tak, także spinglot, jak widzicie, jest na długość, tak powiem, tutaj tego odcinka ręki. Fajną rzeczą jest to, że tutaj mamy taką piankę Ewa. Tu jest korek, tu jest pianka Ewa. Przy wyrzucie, przy zarzucaniu, tak, tutaj dolna ręka spoczywa na tej piance, bardzo pewnie siedzi, przez to nic tutaj się nie wyślizguje. Że tak powiem, można od razu wyczuć, gdzie jest koniec wędki i bardzo fajnie, bardzo fajnie zarzucać, tak. Z fajnych rzeczy też jest oczywiście uchwyt na haczyk.
Wędka fajnie pomalowana, tutaj taka matowa wstawka z nazwą kija, z parametrami. Dalej taki świecący, włókno węglowe pokryte świecącym lakierem, tak. Producent mówi, że jest wykonana w technologii Spiral Carbon. No nie do końca wiem, co to oznacza, ale jest to, że tak powiem, bardzo fajna, wysoki model węgla. Także tutaj pod kątem wytrzymałości nie ma problemu. Tak jak mówię, na tą wędkę stosuję do łowienia <clears throat> na wodach stojących, na kanałach z przeznaczeniem na średnie ryby. Natomiast myślę, że bez problemu też można tą wędkę stosować, tak jak i nazwa mówi, do metody, gdzie karp, myślę, do 10 kg nie stanowi problemu, żeby na ten kij go wyholować, a naprawdę będzie fajna frajda z holu, ponieważ wędka jest półparaboliczna i bardzo fajnie pracuje. Natomiast jeżeli będą jakieś ryby typu karasie, liny, no to jak najbardziej też ta praca już do takich ryb jest stworzona i bez problemu będziemy mogli łowić na cienkie przypony. Akcja wędki będzie bardzo fajnie pracować na rybie. No i ostatnio łowiłem na tą wędkę na kanale żerańskim, łowiłem leszczyki w granicach 200 gram, 500 gram. Praca była idealna, bardzo fajnie. Wędka już nawet przy tak małych rybach pracowała, także to jest plus, że jest to na tyle mocna wędka, że można wziąć dużą rybę. Natomiast jest to też wędka do dłubania, łowienia feederem mniejszych rybek. Ostatnio tą wędką też łowiłem na dystansie 50 metrów. Stosowałem do tego opisywany wcześniej kołowrotek GST 500. Zobaczcie, w zestawie ten kołowrotek z tą wędką naprawdę bardzo fajnie się komponuje i myślę, że jest to bardzo, bardzo fajny, współgrający zestaw. Co tu jeszcze o niej, co tu jeszcze powiedzieć? Waga tej wędki. No wędka jest bardzo lekka, tak? Dwuskład waży 182 gramy, trzy skład waży troszeczkę więcej, 192 gramy. Długość transportowa tego kija, dwuskład to jest 1,70 m. Używam pokrowców trapera wyczynowych, także one mają długość ponad 1,70 m, także wędka idealnie wchodzi złożona. Natomiast jeżeli ktoś ma mniejsze pokrowce, to jest dostępna wędka 3 skład, ona ma długość transportową 120 cm.
Wędkę się fajnie składa. Zobaczcie, jeżeli połączymy szczytówkę i drugą część, tak, przyłożymy tutaj do korka. O, tak, tutaj jest. Tak, tu jest na zakończeniu szczytówka. Szczytówka nie wystaje poza obręb wędki, także jest to ważne, jak wrzucamy taką wędkę do pokrowca, to żeby wędka złożona, żeby szczytówka miała ochronę w postaci tej grubszej części. Także co, wędka fajna, wysoki moduł węgla, bardzo fajny spinglot z korka i z pianki Ewa, przelotki w technologii SIG, bardzo fajny uchwyt kołowrotka, przykręcany od góry, bardzo fajnie, precyzyjnie to chodzi. Cena tej wędki, jak na tą klasę, myślę, jest bardzo atrakcyjna, jest to w granicach 3300 zł. Bardzo uniwersalny kij, gdzie można łowić drobniejsze ryby na kanałach typu płotki, leszczyki. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby też ten kij zastosować do metody łowić liny, karasie czy nawet większe karpie. Generalnie bardzo uniwersalny kij, bardzo, bardzo atrakcyjnej cenie. Także zachęcam do zapoznania się. Jeszcze zobaczcie, tak to wygląda. Speed Method. Ciężar wyrzutowy, oczywiście Traper, technologia węgla, fajny spinglot, fajny korek. Tutaj też jest zakończony takim mocniejszym korkiem, żeby przy odkładaniu wędki, jak gdzieś tam wędka puka o brzeg czy jakieś kamienie też, żeby się tutaj nic nie stało. Przelotki w siku, także nic tutaj więcej do tej klasy wędki myślę nie potrzeba. Wędka bardzo uniwersalna. Tak jak mówię, ja na tą wędkę lubię ją stosować przy połowie na kanale żerańskim. Szczytówki 0,75 i 1 os jak najbardziej tutaj najbardziej są adekwatne. Zobaczcie, połączenie jest tutaj z drugą sekcją. Tutaj mamy tak przelotkę. Tutaj bardzo fajnie, precyzyjnie to wchodzi. Ważne jest to, że też połączenie przelotki ze szczytówką jest pewne. Tutaj nigdy nie miałem takiej sytuacji, że przy kilkukrotnym wyrzucie nagle występuje luz i szczytówka wylatuje z drugiej części. Tutaj nic takiego się nie dzieje. Szczytóweczki są bardzo fajnie dopracowane, węglowe. Tak jak mówiłem o ugięciu 1 os i 0,75 os. Zobaczcie, tak to wygląda. Widać, że 0,75 os jest bardziej wygięta, 1 os jest mniej Także no to tyle. Myślę, że w tej cenie za tą jakość kija myślę, że wędka godna uwagi. Ok. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam.